Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie e, w pełnym takim odcinku pierwszym z FIFA czternaście na tym kanale. E, I tak, mm, padło dzisiaj na budowanie składu e, z B P L, tak jak widzicie w opisie filmu i w tytule. Dobrze, więc bez zbędnego pieprzenia zaczynajmy. Na bramce nikt inny jak Petr Cech. Zostałem kupiony za szesnaście tysięcy końców, osiemdziesiąt pięć palet, osiemdziesiąt pięć refleksu, osiemdziesiąt dwa łapania i to są jego, moim zdaniem, najlepsze atuty, dzięki czemu jest on bardzo dobry. Mm, nie narzekam na tego bramkarza. Na prawej obronie jest Kyle Walker. Y, jego statystyki nie wyglądają jakoś świetnie, lecz dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa tempa mm, daje z niego naprawdę dużo, dużo, dużo to daje, że ma dziewięćdziesiąt dwa tempa i gra mi się nim bardzo dobrze. Plus jeszcze dodam, że został kupiony za dziewięć tysięcy. Na lewej obronie Leighton Baines się znajdzie. Yy, zrównoważone statystyki, yy, nie ma jakichś wybitnych, przeważnie, yy, przeważnie wszystko prawie po siedemdziesiąt parę, ale zrównoważony, yy, gra mi się nim także bardzo fajnie. Plus do, do tego jest dosyć tani, bo kupiony za sześć tysięcy. Na środkowej obronie znajdzie się Nemanja Vidic. Został on kupiony za trzynaście tysięcy, a jego overall, czyli osiemdziesiąt siedem, robi swoje. dziewięćdziesiąt główek, plus jeszcze karta wartownik daje mm, do główek oraz do obrony, czyli naprawdę miazga, miazga, jest to bestia na, na obronie. Polecam go bardzo wam kupić, jeżeli macie skład z B P L właśnie. Dobrze, a więc na drugą środkową obronę leci David Luiz. David Luiz, który no, ma siedemdziesiąt siedem tempa, siedemdziesiąt dziewięć obrony, osiemdziesiąt główek. No i wiadomo jak gra. Został kupiony za dwadzieścia dwa tysiące. Mm, jest to także bestia, naprawdę polecam go także. No, w sumie to będę tutaj każdego polecać, nie? No. Na lewej pomocy André Schürrle. E, zastanawiałem się, czy właśnie go kupić, czy kogoś innego, ale zdecydowałem jego i nie żałuję, bo został kupiony za dwadzieścia siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt, a jego osiemdziesiąt osiem tempa, osiemdziesiąt dwa strzału, osiemdziesiąt cztery dribbling daje swoje. Plus jeszcze cztery gwiazdki słabszej nogi i sztuczek. Miazga, naprawdę Gdy ma okazję, zawsze ją wykorzystuje. Na prawej pomocy znajdzie się Jesus Navas. Jesus Navas, który oprócz dziewięćdziesiąt jeden tempa i osiemdziesiąt sześć dribbling mm, nie ma nic tutaj jakiegoś świetnego, lecz jego strzały siedemdziesiąt jeden niby wyglądają o wiele lepiej na boisku, więc yy, jest takie troszeczkę oszukane, że tak powiem, ponieważ strzela on dosyć dobrze. I został on kupiony za trzydzieści tysięcy coinsów. Przechodzimy do środkowej pomocy, a na niej Christian Eriksen, który został sprowadzony, jak wiemy, do Tottenhamu. I pięć gwiazdek słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek, kupione za trzynaście tysięcy. Naprawdę osiemdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt cztery dribbling, sześćdziesiąt cztery podań, osiemdziesiąt trzy podań, a siedemdziesiąt cztery strzały, przepraszam. E, naprawdę bardzo dobry zawodnik. Na drugiej środkowej pomocy jest to Fellaini, który moim zdaniem jest jeden z najsłabszych, jest to moje najsłabsze ogniwo w zespole, lecz mm, nie narzekam, spełnia swoje role dobrze, ale nie wyśmienicie. Został kupiony za jedenaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt. E, Jego statystyki są zrównoważone, gra dosyć dobrze. I teraz napad. Na napadzie jest Samuel Eto'o, naprawdę to jest coś niesamowitego. Został on kupiony za pięćdziesiąt pięć tysięcy końców. No dobra, jest to trochę dużo, ale nie dla wszystkich. Słabsza noga trzy gwiazdki, ale to nieważne. Sztuczki cztery, to już coś mówi samo za siebie. I dziewięćdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt jeden strzału, osiemdziesiąt sześć dribbling, plus jeszcze siedemdziesiąt pięć główek, które w meczu także wyglądają dosyć lepiej. Dosyć lepiej? Co ja gadam? Dobra, lepiej. Po prostu lepiej wyglądają. Naprawdę także polecam. Jeżeli macie sześćdziesiąt tysięcy i nie wiecie, kogo kupić, nie zastanawiajcie się. Kupić, kupujcie Samuela Eto'o. Na drugim jest Steven Jovetic, który, jak wiemy, także został sprowadzony do Manchesteru City, a no właśnie nie także, także został sprowadzony do B P L, a mianowicie do Manchesteru City. Kupiony za dziewiętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt. sto osiemdziesiąt pięć wzrostu, mimo tego ma tylko siedemdziesiąt sześć główek. To jest mało, ale w meczu pokazuje także, że też umie wygrać pojedynki główkowe. Umie okiwać, umie strzelić, umie przebiec, umie wszystko. Po prostu zawodnik także bardzo dobry, tylko po prostu troszeczkę wolniejszy.
Ale tak to naprawdę bardzo też go polecam. Jest on o wiele tańszy od Samuela to. Ym, No i to by było na tyle. Tak właśnie wygląda mój skład, ym, który gra na razie wyśmienicie. Yy, Jestem aktualnie w lidze ósmej, ponieważ no, nie gram za często w FIFA, ponieważ nie mam za bardzo czasu, ale to się zmieni. I chciałbym, żebyście mi napisali wasze propozycje, co ja bym miał nagrywać. Czy po prostu, nie wiem, powiedzmy karierę jakąś, jakimś klubem, czy w Ultimate Team, po prostu jakieś meczyki w Ultimate Team. Yy, naprawdę, napiszcie mi, a ja to wszystko rozważę. Yy, więc to by było na tyle. Myślę, że odcinek Wam się podobał. Yy, trzymajcie się, powodzenia, cześć!